Dzień dobry, moi kochani. Zapraszam wszystkie bliźniaczki na czytanie na kwiecień 2024. Poproszę o przekaz dla bliźniąt na kwiecień 2024. Moi kochani, w teraźniejszości tu jest dużo logicznego działania, zdrowego rozsądku, działania bardzo szybkiego, zdecydowanego, wszelkiego rodzaju nowe początki, znajomości, możliwości. Niektórzy z Was mogą podpisywać jakieś umowy, dokumenty. Dla niektórych z Was jakkolwiek ktoś może kogoś odciąć od swojego życia, kogoś lub coś. Przyszłość, moi kochani, och, cudowna energia w przyszłości, spełnienie marzeń, radość, miłość, same wspaniałości, realizowanie swoich marzeń, pasji, swoich celów, generalnie spełnienie <clears throat> marzeń, przepraszam, spełnienie życzeń. Piękna energia, nie muszę nawet tego dokładać już, bo to jest coś pięknego. Praca, finanse, moi kochani. Cóż w pracy i w finansach mamy? Ok. Niektórzy z Was będą szukać nowej pracy, gdyż w obecnej pracy coś mogło pójść nie tak. Pokazuje się tutaj porażka, rozczarowanie, smutek. Wy nad czymś długo pracowaliście, ale wygląda na to, że coś nie przyniosło oczekiwanego efektu, coś nie przyniesie oczekiwanych efektów. W związku z tym będzie tutaj smutek, rozczarowanie. I niektórzy z Was, moi drodzy, będą szukać albo nowej pracy, albo po prostu innych możliwości, tak aby po prostu poprawić obecną sytuację. Znaczy sytuację, która się pojawi. Moi kochani, miłość single.
Ok. Więc tak, moi kochani, dla singlaczków uważajcie, bo coś może być przed Wami ukryte, to przede wszystkim. Uwaga na iluzję. To jest wskazanie, aby słuchać swojego głosu intuicji. No i teraz niektórzy na kogoś czekają, wyczekują kogoś. To jest gotowość na nowe znajomości, nowe doświadczenia. Być może ktoś przyjedzie do Was z oddalenia od Waszego miejsca zamieszkania lub z zagranicy, lub to Wy kogoś odwiedzicie, kogoś, kogo mogliście poznać. No i tutaj mamy energia świat, czyli ta osoba ewidentnie może być z zagranicy lub z oddalenia od Waszego miejsca zamieszkania. Możecie poznać tą osobę przez internet. Generalnie bardzo duży potencjał na zakończenie jakiegoś starego etapu, wejście w nowy. No i w tym świecie mamy również energię szczęścia i zadowolenia, spełnienia. Tego bardzo Wam życzę, tylko uwaga na wszelkiego rodzaju iluzje. Słuchajcie swojej intuicji, moi kochani. Miłość pary. Wspaniała energia. Wysnujecie wspólne plany. Jesteście bardzo konsekwentni w działaniu, jeśli chodzi o waszą osobę, lub to wasza osoba bardzo jest konsekwentna, jeśli chodzi o wspólne plany z wami. Tutaj macie wspaniałą energię stabilizacji, szczęścia, szczęścia rodzinnego lub po prostu szczęścia w relacji. Współpracujecie ze swoją osobą. Również znowu snucie wspólnych planów, praca nad relacją, nad związkiem. Piękna energia. Moi drodzy, rodzina i przyjaciele.
To jest, moi drodzy, jakaś współpraca z kimś z rodziny lub przyjaciół. Komunikacja, rozmowy, zaangażowanie. Problem, czyli nie ma problemu, bo to już jest wyjście z problemu w takich okolicznościach. Mogliście mieć jakieś rozczarowanie, coś mogło pójść nie tak w przeszłości. Wasze zaufanie mogło być zachwiane, więc tu jest wyjście właśnie z tej energii podejrzliwości, aczkolwiek wy będziecie bardzo ostrożni w działaniu. Możecie również odzyskać jakieś skradzione wam rzeczy lub jakieś dobra materialne. Wyjście z energii nieuczciwości generalnie się tutaj pokazuje. Rada, moi drodzy. Moi drodzy, w radzie zadbaj o swojego stałego partnera lub partnerkę. Generalnie dąż do stabilizacji zawodowej, finansowej i ogólnie w życiu. Uwaga na jakieś przepracowania, na pracoholizm. Troszeczkę odpocznij, zrelaksuj się. Poproś kogoś o pomoc, o wsparcie. No i działaj, kreuj swoją rzeczywistość. Bądź bardzo pewny, bardzo pewny siebie, ambitny, kreatywny. Poproszę o kartę opiekuńczą.
Czułość. Mów do siebie łagodnie, zachowaj w sobie cząstkę dziecka. I poproszę o kluczyk anielski. Ok, mamy. Czyń cuda w swoim życiu. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Życzę Wam cudownego kwietnia. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze i subskrypcje, abym mogła rozwijać mój kanał. I do usłyszenia, moi mili.